Dziadek, choć jest bardzo stary, nie chce być w roli ofiary, którą wirus atakuje i być może zamorduje. Aby to się nie zdarzyło, śledzi w Google'u, jak to było, gdzie ten wirus się pojawił i zamęt na świecie sprawił. Co pandemią się nazywa i ogromnie groźną bywa. Wirus w Chinach się pojawił, gdy Chińczyk swój obiad trawił. Gdyż na obiad smakowity nietoperz został zabity. Potem skórę z niego zdjęto i do garnka go wepchnięto. Wodą sporo go podlano i garść przypraw też dodano. Na ogniu go gotowali, potem na stół jeść podali. Gdy ten Chińczyk obiad trawił, to się wirus w nim objawił, gdyż nietoperz uśmiercony był wirusem zarażony. Tracąc swego gospodarza, wirus tak się przeobraża, że w mordercę nietoperza z całą siłą swą uderza. Tak zaraza się zaczęła, która Chiny wnet objęła. Chiny wszystko utajniły, sporo później ujawniły. Służby polskie zadziałały, w styczniu już informowały, że się w Chinach wirus zjawił, o śmierć wielu tam przyprawił. Że to nowa jest zaraza, która szybko się namnaża, więc lekarstwa na nią nie ma, a to wszystko bardzo zmienia. Główną radą jest ochrona i siedzenie ludzi w domach. Polski rząd to zlekceważył, o wyborach tylko marzył, które w maju wypadają, prezydenta wybierają. Dudę trzeba wypromować, wirusem się nie przejmować. By promocja się udała, telewizja musi cała stale Dudę pokazywać i wywiady z nim nagrywać. By przełamać przekonanie, że Duda ma za zadanie prezesa rozkazy wdrażać, swego zdania nie wyrażać. A że dużo to kosztuje, telewizję rząd dotuje, dwa miliardy w nią pakuje, gdy szpitalom wciąż brakuje nawet środków do ochrony, gdy ktoś będzie zarażony. Gdy się ludzie dowiedzieli, zmienić tą decyzję chcieli. W Sejmie, gdy dyskutowali, gest Lichockiej otrzymali. Ten gest dobrze pokazuje, jak PiS wszystkich nas traktuje. O tym ludzie nie zapomną, przy wyborach często wspomną.
Informacji służb lekceważenie karygodne było szalenie. Wirus bowiem nie próżnował i pół świata zawojował. Kraj zaś nieprzygotowany już dziś jest atakowany. Wielu ludzi już choruje, u starszych śmiercią skutkuje. Epidemia się rozszerza, w gospodarkę też uderza. Moc zakładów nie pracuje, turystyka bankrutuje, szkoły są pozamykane, dzieci w domu nauczane. Ludzie w domach się schronili, pustkę w miastach uczynili. Służba zdrowia z poświęceniem walczy z tymże zagrożeniem. Lekarze słabo chronieni też są bardzo narażeni. Bo są bardzo duże braki. Tak więc skutek jest nie taki, jaki ludzie oczekują i tym bardzo się stresują. Ten stan klęski żywiołowej rzec trzeba z sali sejmowej. Tego wszyscy oczekują, bo pomocy potrzebują. Jednak klęski ogłoszenie PiS blokuje wręcz szalenie. W konstytucji zapisane, że wybory zakazane, gdy żywioł klęskę wywoła, co się dzieje dookoła. Klęską bowiem jest zaraza, która wszystkim nam zagraża. Ludzie od niej umierają, przedsiębiorstwa upadają. PiS za nic ma wszystkie klęski, byle Duda był zwycięski. Bo ten wybór gwarantuje, że prezes zatriumfuje. To zbrodnicze są działania, do których nas PiS nakłania. Wirus bowiem tylko czeka, aby skoczyć na człowieka. Gdy głos w urnę rzucać będzie, bo wirusy są dziś wszędzie. By knowania te zniweczyć, trzeba wybory zabezpieczyć, przeprowadzić je skutecznie, gdy już będzie nam bezpiecznie i gdy wirus, co przeraża, już nie będzie nam zagrażać. Gdy się wszyscy zjednoczymy, taką zmianę wymusimy. A wybory odsunięte będą naszym wielkim świętem, bo kandydat, co wybrany, przez nas właśnie był wskazany. Gdy zasiądzie na urzędzie, konstytucji służyć będzie. Ci zaś, którzy ją psowali, przed sądami będą stali.